W pierwszym czytaniu Bóg przypomina nam dekalog, 10 przykazań, które nam ogłosił w historii zbawienia. I zanim Bóg przedstawił nakazy i zakazy, ukazał się jako ten, który wyzwala. Jam jest Pan, Twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. A więc Pan Bóg jest najpierw tym, który miłuje, który wyzwala, który wyprowadza z niewoli. A czyni to wszystko dlatego, że zawsze ma na względzie dobro człowieka. Przestrzeganie Jego przykazań miało zagwarantować pomyślność i szczęście. Przestrzeganie dekalogu miało wiązać się z Bożym błogosławieństwem. I to przypomniał również Chrystus, gdy wzywał do wierności Słowu Bożemu, wierności Bożemu prawu, gdy zapewniał, że dom życia budowany na Słowie Bożym przetrwa wszelkie nawałnice. I dzisiejsza Ewangelia. W dzisiejszej Ewangelii Chrystus ukazuje się jako ktoś bardzo radykalny, ktoś, kto nie zna kompromisów w sprawach dotyczących Bożego prawa. Widzimy Chrystusa, który staje w obronie Słowa Bożego, który staje w obronie miejsca świętego, jakim jest świątynia, i uchrania tą świątynię przed zbezczeszczeniem. Jest radykalny, wytyka błędy, mówi prawdę o faryzeuszach, wskazuje na ich zakłamanie. Ten jego radykalizm oczywiście nie mógł się wszystkim podobać, dlatego bardzo szybko powstała opozycja przeciw niemu, przeciw Chrystusowi, która w konsekwencji doprowadziła do jego procesu i śmierci na krzyżu. Jednak Chrystus, który umiera na krzyżu, który poniósł tą śmierć dla naszego zbawienia, dla ludzi wierzących w Niego, jest mocą i mądrością Bożą. I to jest moc i mądrość Boża, która zwycięża i która trwa na wieki.
Trwamy cały czas w Wielkim Poście. Chrystus dzisiaj pragnie wypędzić z naszego wnętrza, z naszego serca przekupniów i bankierów, czyli wszystko to, co się w nas Bogu nie podoba. Chce wypędzić z nas wszystko to, co oddala nas od Boga. Zaufajmy Chrystusowi, dajmy się oczyścić i mocno wierzmy w to, że Chrystus ukrzyżowany, w którego wpatrujemy się szczególnie w tym Wielkim Poście, jest mocą i mądrością Bożą, która zwycięża i która trwa na wieki. Życzę wszystkim dobrej, błogosławionej niedzieli i dobrego tygodnia. Wszystkiego dobrego.